Z tej strony Damian. Widzowie, witajcie w... No, w specjalu na tysiąc subów. Wiem, on, że on miał być wczoraj, ale nie miałem czasu. Ale dzisiaj może być, słuchajcie. Więc tak, um, mamy już tysiąc subów, no tysiąc pięćdziesiąt, <laughs> więc z tej okazji mamy specjal, w którym będziemy sobie grali na parkurze. Tak, na parkurze, którego pobrałem. Em, tak, stworzyli go następujący gracze. It's Geuzi, Alex Craftro, It's Alex i X D M S Gaming. Okej. <clears throat> Tak, to jest nasz taki pobrany ten parkour. Tu mamy specjal, co to? Aha. Okej, subskrybenci tych typków, okej. Tu mamy rules, czyli zasady. Nie cheatuj, graj tylko na Adventure Mode, nie niszcz mapy i baw się dobrze. Okej, więc skoro mamy bawić się dobrze, to klikamy. No i bardzo Wam dziękuję za to tysiąc subów. Następny specjal będzie za dwa tysiące, a w międzyczasie jesteśmy na levelu pierwszym z piętnastu. No to robimy. Słuchajcie, ja najpierw próbowałem znaleźć jakiś inny ten jakby parkour. Coś stało? Dobra, <laughs> próbowałem znaleźć inny parkour, ale wszystkie były takie długie, a to nie ma być taki bardzo długi specjal, więc wziąłem taki normalny. Okej. Czemu tu się nie chce kamera obracać? Moje... Okej, dobra. Już chcę się obracać. No co jest? Dobra, poczekajcie, jeszcze raz. To jest level pierwszy, czyli powinien być najłatwiejszy. Nie wiem, ile go będziemy robić, ale wiem, że ma piętnaście leveli. Dobra, pyk. Pięknie. Level drugi. To jest ta, podobne coś, tylko że z netherite'u. Ok. Mamy pierwszy klocek. Ok. Łatwo. Jak na razie łatwo, nie? Dobra. No nie! Dobra. Jeszcze raz. I up. Dobra, jesteśmy. Teraz tu. Trudno, jakby tu był sam płotek, nie? A tutaj mamy dywan, to... Nie wiem, co jest, co jest, co jest? Poczekajcie. <clears throat> No. I żeby nie było, to to jest mój pierwszy raz, kiedy odpalam ten parkour. Nie, że jakoś go sobie sprawdzałem potem raz tylko. Tylko raz go odpalałem, dobra. Czyli teraz w sumie. <laughs> Tylko teraz go odpalałem. Ja go pobrałem tak, nie wiem, godzinkę temu, przed chwilą, nie? Dobra. Dobra. No, było jeszcze takich pełno różnych takich parkurów, ale one były naprawdę długie, jak spojrzałem. Niektóre nawet pobrałem, ale się okazało, że były zbyt długie. Czekajcie, czemu to tak ciężko się to robi? Poczekajcie. Nie umiem na tą drabinkę coś wskoczyć. Czekajcie. Sprint. Dobra. Teraz tu. Ga. Jest, dobra. I slime.
Pięknie. Za pierwszy. O, tu już mamy takie płotki, nie? Nie będziemy już po dywanach jakichś skakać, tylko już są zwykłe płotki. Okej. Okej. Nie! Szaj. Dobra, nieważne. Wchodzimy jeszcze raz. Skaczemy jeszcze raz. Okej, dobra, dobrze, dobrze jest. Teraz na ten płot. Nie no, co jest? <clears throat> Dobra, spróbujmy to przejść. Teraz, te, teraz tak na serio. Słuchajcie, teraz to nie, nie przegramy. Dobrze, że tu nie ma jakiejś lawy pod spodem, nie? Aj. Czekajcie. No. Następny specjal będzie, jak już chyba mówiłem, na dwa tysiące subów, więc może szybko to dobijemy. No, mam nadzieję, bo te tysiąc to nie wiem, czy tak szybko dobiliśmy. Trochę to długo trwało, ale, ale mamy już tysiąc. I to jest najważniejsze. Dobra. Teraz musi nam się udać. Czekajcie, okej. Jesteśmy. No nie! Dobra, kaktus. Okej. <laughs> Kuję w ogóle. Myślałem, że jak się stanie na ten dywanik, to nie kuje. Dobra. Mamy kolejny level, czwarty. Aj. One myślę, że będą coraz trudniejsze, więc no niestety. Ale jakoś sobie poradzimy. To jeszcze nie jest takie trudne w porównaniu do, nie wiem, tego ostatniego level. Aj, levelu. O, a co jest w tym domku? Okej. Szyba w ogóle. Fajnie, jakby tam było wnętrze w tym domku. Ale no niestety nie ma. Dobra. Pyk. Ach. Dobra. I jesteśmy. Dobra. Skaczemy, dobra. Tu jest taki już level taki netherowy, nie? Po tamtym, dobra. Okej, dobra. Tu będą takie już cięższe rzeczy, nie? Co to jest, te drabinki? Jak ja niby mam to zrobić? Czekajcie, bo... Czekajcie, ja, poczekajcie, ja chcę tak jakby, wiecie, przegrać. W sensie spaść z jakiejś wysokości, poczekajcie. Tu. Patrzcie, jak się nam szybko życie regeneruje. Skoro tak, to jak wejdziemy w lawę, to... Ej, to nam wolno zabiera, nie? Patrzcie, to nam nie zabiera w ogóle praktycznie. Od razu się rodzi, nie? To życie. Dobra, idziemy jeszcze raz.
Dobra, jest. Teraz tam. No nie! Okej, dobra. I ostatni skok. Pięknie, dobra. To jest szósty już, taki tajgowy trochę. Czekajcie, tak. Dobra, dobra. Teraz tu. Jest, jest, dobra. Teraz tam. Aj! Ja nie umiem tego sprinta na tym płotku zrobić, nie? Znaczy, umiem, <laughs> ale teraz mi jakoś nie wychodzi, nie? Dobra. Jest, dobra. Prawie bym spadł. Ale żyje na szczęście. O co ja się niby... O co ja się niby walnąłem? Co to jest? Na tym drzewie są jakieś, nie wiem, barier bloki? Jakieś bariery, czy co? Normalnie się walał to, nie? I to przesuwa na bok, w sensie. Jest, jesteśmy, dobra. I teraz tu. I musiałem spaść. Świetnie. I jesteśmy, dobra. Em, tutaj mamy taki level wiśniowy, dobra. To jest siódmy już. Dobra. Tu wskakujemy. Oj, trzymaj się, trzymaj się, dobra. Czycie, tutaj. Dobra, jesteśmy. Teraz tam. Dobra, jesteśmy. Teraz na ten płot. Nie. To jest tak wysoko, że nam może już jakieś konkretne życie zadać, nie? A nie jakieś takie, wiecie, minimalne pół serduszka nam zada. No nie! A, dobra, robimy to jeszcze raz. Mhm. Okej. Pyk. Pyk. Jesteśmy. I co teraz? Level ósmy. Co to jest kopalnia? Patrz, jakiś Steve'ek. Czekajcie, czemu ja jestem w ogóle na jakimś... To są jakieś bariery, nie? Tu nie da się, <laughs> a ten typek se kopie, nie? No dobrze to wygląda, dobra. Nie pytajcie, czemu on ma głowę creepera. Ja też nie pytam, nikt nie pyta. To jest po prostu dziwne. No wiecie, no takie sobie skiny zrobili, no i takie mają. No. W Paincie to tak to będzie działało, tak. Myślałem, że ten Adventure Mode to... Nie, no dobra, to na Adventure Mode i tak by tak działało chyba, dobra. Pyk, pyk. Okej, dobra. Prawie! A co jakbym zniszczył wagonik? Okej. Czekajcie, to są jakieś tory?
Hmm. Poczekajcie, bo tu jest jeden płotek, to ja mogę... No nie, myślałem, że ja mogę na ten płotek wskoczyć. Dobra, będziemy szli z tym wagonem. Do końca. Dobra. Okej. Teraz tu. Teraz tu. Prawie, aj. Dobra, idziemy dalej. Znaczy dalej robić to, nie? Dobra. Tyk. Pyk. Pyk. Dobra. Ej, może to są skiny tych ludzi, którzy to zrobili, tą mapę. A, możliwe. Co się nie uda, to ja nie wiem. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, Jezu, prawie byśmy tego nie zrobili. O dobra, level dziewiąty. I co? Lecimy. To jest taki akacjowy. A, a musiałem przegrać od razu. Dobra. Już mamy pra- praktycznie już mam połowę, nie? Nawet więcej już ni- niż połowę. Dobra, jak ten level wygląda? Dobra, tak. Damy radę. Jej, jak to jest wysoko tutaj niektóre rzeczy, no. Straszne. A, poczekajcie. Jak tu niby wejść? Dobra. No więc, widzowie, zapraszam Was do subskrybowania, żeby dobić te dwa tysiące, żeby był kolejny specjal. Jeszcze nie wiem, jaki będzie to specjal, ale na pewno fajny. Ten na pewno będzie lepszy niż na sto subów i na pięćdziesiąt, bo tam tylko to autko moje rozwalałem i <laughs> takie tam rzeczy. Co? No nie, no pamiętacie chyba ten, o ile oglądaliście, nie? Tam robiłem crash test tego autka i nie tylko. Ten upadek może skończyć się moją śmiercią. Znaczy ten upadek, jeśli nie trafię w slajma. Okej. Jest! Super, level dziesiąty. A może tak, weźmy sobie rękę, dobra. Taki błotny. Czemu ja tu mogę wskoczyć? Aha. Okej, myślałem, że tu będą bariery. Czy coś? Dobra. Widzicie, widzowie, ja się staję już coraz lepszym parkurowcem. Dobra. Jestem, jestem, jestem. Dobra, nie. To są jakieś żarty, naprawdę. A co jakbym zniszczył lilię? Da się? Wodną? Nie. Aj, dobra. Dobra. Taki bagienny level, dobra. To... No nie, no prawie. Dobra, ale przed nami będzie jeszcze pięć leveli, jak go zrobimy. A to już mało, słuchajcie. Więc ten specjal nie będzie aż taki długi, jak myślałem. Dobra, pyk. I teraz drabinka. To akurat jest łatwy ten błotny level w porównaniu do tych innych. Bo na nich się to męczyłem z, nie wiem, dziesięć minut. Znaczy, nie na, nie, nie na wszystkich, ale na jakimś na pewno, nie? Dobra. Robimy dalej.
Dobra. I okej, jesteśmy. I na płotek. I, nie, no prawie, aj! To będzie taki parkour z endem. Okej, uwaga, przeskakujemy. Jest! Dobra. Level jedenasty. O, mamy smoka endu. Dobra. Jest, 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 dobra. Nawet tam jest jajko. Co? Czekajcie, naprawimy to. Czekajcie. Ukośnik give małpa s n d stone. Co? Czemu to nie działa? Poczekajcie, poczekajcie. Ukośnik give małpa s n d. Czekajcie, end. A, podłoga. Poczekajcie, end, podłoga, stone. Dobra. Zapomniałem, żeby tego nie możemy postawić. Poczekajcie. Przetrwanie. Super. No i postawiliśmy, naprawiliśmy level. Okay. O i tu nawet to jest. Jak to się nazywało? Ej, jak to się nazywało? <laughs> Nie pamiętam. Ale tu jest to też. Co w endzie też takie jest. Poczekajcie. Teraz trzeba pomalutku przeskoczyć. A ten smok trochę dziwnie jest zbudowany. Czemu on ma taką wielką pałkę na głowie? Nie pamiętam, jak to się tam nazywa. Dobra, to robimy. Widzowie, nie wiem, czy ja tam doskoczę. Uwaga! Dobra, jest, dobra! Dwunasty! Jak to szybko leci, dobra. Znaczy może nie szybko. Dla was szybko. Dla mnie raczej nie. Jest, tu jest sypki śnieg? Nie, nie. Czekajcie, a co jak się ten... Tym będzie życie zabierało? Raczej nie. Hej, ale ja chcę wyjść. Ej, ja chcę wyjść. I co jest? Ja chcę wyjść. No, co jest? Dajcie mi wyjść. Czemu ja wyjść nie mogę? Czekajcie, bo ja mam już tego dosyć. Dobra, idziemy. I tak, jest. No prawie, dobra. Słuchajcie. Musimy zrobić na tym specjalu ten parkour. Czekajcie, nie wiem, jak to zrobić. Okej, dobra, jesteśmy. Jest jeszcze wyżej, jest jeszcze wyżej.
A, prawie. A co tu jest? Pewnie nic, ale warto spojrzeć. Poczekajcie, tu jest bariera. Tu jest bariera. Nie, znowu. Znowu. Głupi śnieg sypki. Gdzie on jest jeszcze? Tu. Tu. Czekajcie, tu jest naprawdę bariera? No, raczej tak. No głupi je śnieg, no. Dobra, czekajcie, idziemy jeszcze raz. Mhm. Jest, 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 dobra. Skakujemy. Dobra, jesteśmy na górze. Płot. Jest, dobra. Ten. Jesteśmy, pięknie. Prawie! No nie, prawie! Nie, nie, nie. Idź, idź stąd. Idź stąd, sypki śniegu. Ten śnieg mnie zaczyna tak wkurzać. Już chcę iść z tej mapy śniegowej. A niestety musimy ją zrobić, jeśli chcemy to wszystko wygrać. Znaczy wiem, że możemy sobie na kreatywie przelecieć, nie? Ale słuchajcie, nie. Musimy to zrobić. Ui. Jest! Level trzynasty. Grzybkowy. Ach, już mało zostało tych leveli. Ja chcę już to ukończyć. No nie, no. Nie. Aj, dobra. Słuchajcie, musimy to skończyć. Ja mówię serio. Musimy te wszystkie levele skończyć. Okej, jest. Jestem. A, i źle skoczyłem. No jak zwykle, no nie. Nie potrafię skakać. Nie, no, znaczy potrafię, ale wiecie, słabo mi dzisiaj idzie. Gdzie? Dobra. No prawie! Don't jump straight to slime. Hmm. Co to może znaczyć? A co jakbyśmy zmienili treść? Dobra, nie wiem. Czekajcie, a co jakbyśmy... Czekajcie, bo tu... Ja chyba wiem, o co chodzi w tej tabliczce. Żebyśmy nie skakali najpierw od razu na slime'a, tylko najpierw na płotek. No okej. Pyk. Jest. Dobra. Level czternasty, czyli przedostatni. Ciekawe, co będzie w ostatnim. Ach, super, nie możemy doskoczyć od razu. Start, świetnie. No co jest z tym? Dobra, to jest skok na chyba na cztery kratki. Jest, dobra. Udało się teraz na tą drabinę. A, to jest niemożliwe. Nie no, możliwe, możliwe, ale dla mnie nie. Czekajcie, no jak to? Poczekajcie, poczekajcie, dobra. Ale ja widzę, że ten level nie jest taki trudny, bo tam już mamy same slimy, nie?
Jest. Nie! Dobra, poczekajcie. Czekajcie. Jeszcze raz. Tam jest grzybkowy, dobra. Jest, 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 dobra. Teraz tylko doskoczyć do drabiny. Teraz do tej. Teraz do tej. Dobra, teraz slime. No nie! Teraz ostatni skok. Pięknie. Co to jest? Level ostatni. Co w tym chodzi? Aha, że mamy dolecieć tam, okej. Pyk! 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 I nie mów, że nie daliśmy rady. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Tu można to robić w nieskończoność, więc dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jeszcze raz. I koniec, tak? Nie, ja chcę wrócić! O nie. Special. O, team, congratulations, zrobiłeś to. Mm, please level E pięć start. I co mam z tym zrobić? Co, że ja... Dostałem game moda? Dostałem game moda. Wow, jak to pięknie wygląda. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Czy ja mam to po prostu wysadzić? I tyle? To jest jedyne, co mam zrobić? Okej. No słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Naprawdę świetnie się bawiłem z tym parkurem. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. Na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam. Cześć!